Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy ciasto babkowe z jagodami i budyniem. Bardzo smaczne, łatwe w przygotowaniu i ono zawsze, zawsze się udaje. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego pieczenia tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Dzisiaj przygotujemy ciasto ze starego zeszytu. Proszę zobaczcie, jakie ja mam przepisy. One już mają prawie trzydzieści lat. I tutaj mam kruche od mamy i to jest ciasto bardzo dobre, z owocami i właśnie je upieczemy. dwieście pięćdziesiąt gram masła przekładam do misy robota. Jedna szklanka cukru, trzy żółtka i zaczynamy wszystko ucierać. A teraz dodajemy trzy łyżki bardzo gęstej śmietany, u mnie osiemnastka. Takie o z czubkiem. Dalej mieszamy. Powstaje efekt rozwarstwienia, ale to jest naturalne, ponieważ śmietana była z lodówki zimna. Wsypiemy mąkę i to zaraz zniknie. Jedna szklanka mąki ziemniaczanej. Szklanki używam o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Do tego dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Trzy szklanki mąki pszennej. Raz, dwa, trzy. Mieszamy. Teraz po łyżce będę dodawała ubitą pianę z białek. Dalej mieszamy. Ciasto pięknie się połączyło. Teraz wlejemy olejek waniliowy. Dno blaszki o rozmiarze dwadzieścia pięć na trzydzieści centymetrów wyłożyłam papierem do pieczenia. Na to rozkładamy całe ciasto. Dużą łyżkę maczamy w wodzie i przyciskamy ciasto do dna. Budyń gotujemy według przepisu na opakowaniu. Jeszcze ciepły budyń rozkładamy na ciasto i na to wysypujemy dużą porcję jagód. Możemy tak go lekko przemieszać z tym ciastem, takie zrobić esy floresy po prostu, o, że ten budyń tam wpadł. I na to jagody. Jagody wcześniej umyłam. Można użyć mrożonych.
Tak przygotowane ciasto pieczemy czterdzieści minut, temperatura sto osiemdziesiąt stopni, u mnie funkcja termoobieg. Gdyby Państwo piekli na funkcji góra-dół, ten czas pozostawiamy taki sam, ewentualnie można zwiększyć temperaturę na sto osiemdziesiąt pięć stopni. I tak wygląda ciasto z jagodami. U góry jest trochę budyniu, tak więc te jagody nie będą suche. W ogóle ciasto jest bardzo, bardzo smaczne. Jeszcze spróbujemy tego ciasta z jagodami. Ono jest takie babkowe. Smaczne. Mm. Smaczne ciasto, babkowe, lekko się kruszy, yy, trochę jak babka piaskowa, ale mimo wszystko jest bardzo, bardzo smaczne. Dobry smak ma ciasto, zwłaszcza jeżeli zrobimy je na maśle. Ono pięknie pachnie masłem, do tego budyń i jagody. Trzeba uważać, aby góra się nie spiekła, aby jagody i budyń nie były zbyt suche. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.